Witamy na wieczornej transmisji styrania kurwa dzieci.
Dobra, jestem. Dzień dobry.
Czekaj, czekaj, ja zobaczmy, czy tu kurwa nas słychać.
Jak mnie słychać?
Słychać cię, ale coś się kurwa tnie.
Bo że mają, czekaj. Znaczy złego. Na czym, na czym robisz streama?
Kurwa, chłopie, w chuj cię tnie, w chuj cię tnie. Na YouTubie wysłać ci linka?
Czekaj, czekaj, czekaj. Ale a mogę, jakie wordy można?
Co?
Jakie wordy można używać?
Wszystko prócz C-wordów i P-wordów i N-wordów.
A, wordy?
F-wordy można.
No to baja.
Wysyłam na grupę Fortnite.
Weź wycisz. Ale weź wycisz ten, bo ja słyszę z twojej komóry coś tam.
Co?
Z twojej komóry słyszę te yy, streama.
Ta, ja tylko, ja tylko, ja tylko odpaliłem zobaczyć, czy nas słychać.
A gdzie babo?
Nie wiem, czekamy na niego. Dawaj se pykniemy jednego na przepałkę.
Mm. Dobra, to weź już.
Dla kontentu.
Nie, ja mam koronkę. Dawaj. Dobra.
Ty mi się nic nie pobiera w tle?
Wiesz, że ja mam pizzkę w pokoju?
Nie. Ta?
Ja mam pizzkę. No. Opierdałem się ja.
No to smacznego.
Dziękuję, dziękuję.
Bum, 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 bum.
Ale tak mi się nie chce jeść, bo jestem tak nażarty tym burgerku.
Chłopaczku, dałeś mi sypukcję?
Jaką sypówkę.
No na y ty.
Ano? Mam.
No i szacun.
O czym?
Czekaj. Dobra, chyba po tym będę musiał mieć Z W.
Czemu?
Kupa ciśnie lekko.
Kurwa, nowa koszulka. Się podniosła.
Ty, ale to coś kurwa jednak z moim netem jest.
Teraz.
O, uspokoiło się.
Możliwe, bo...
O, jednak się nie uspokoiło.
A jaki ja mam ping? Kurwa, ja mam osiemdziesiąt pingu. O, dobra, spada. Napisz coś miłego na czacie tekstowym.
Ale to chyba... To chyba z Fortnite'em coś jest.
Nic nie będę napisał, mogę nawyzywać jakieś.
To chyba jest coś z Fortnite'em.
Może, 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 ale mi ciebie też czasami tak przytnie na sekundę.
Bo... Jakby było coś nie tak w...
A wiesz, że mam sok pomarańczowy do picia?
Fantę?
Mirindę.
To szacun.
O, ile mam procent baterii? Dobra, baja jest.
Ja już wyskakuję.
Dobra, ja mam lagi jak sam skurwysyn.
Jak ja tak się nerwiam tym Józefem. Ci Gosia router gryzie kabelek.
No. Myszka tam buszuje, kurwa.
No, ciebie zacina.
Ja zaraz ten, zrobię speed testa, bo możliwe, że mam złego neta wyłączonego.
Zacina. Może, no.
Bo ja mam dwa, bo ja mam dwa przecinek cztery herca i pięć gigaherców, kurwa, i możliwe, że mam dwa przecinek cztery odpalone.
A tu młyn jest. No. No, bo cię przyci... No teraz cię nawet przycięło. Na hotel?
Nie wiem, ja nie dolecę tu. Ja lecę na basen.
A gdzie jesteś?
Na basen lecę.
Dobra, to ja spróbuję na... Na hotelu już jest jakiś... A to bot jest, bot jest, aktor.
O kurwa, z zło złoty famas, złoty famas mi dropnął.
Ja pierdzielę.
Kurwa, gdzie?
Się sturlałem.
Ale mi laguje, ja pierdolę.
Dobra, jest tylko kostuchy połamałem. Nie złapałem się barierki, nie?
Ja pierdolę, jak mi laguje.
Ja pierdzielę. Dobry początek dnia.
Ja, a ja spiąć się nie mogę.
Znaczy wieczór. Dobra, to co jest, coś jest twoim netem. No to dobrze była rozgrzewkowa pierwsza.
Chuj w to.
Co tam na kurwa na grupie?
O, nieźle. Ja nawet typa nie mogę trafić.
Dobra, chodź lobby, chodź lobby.
Czekaj. Ja neta restartuję i wypierdalam transmisję.
Babo napisał, że